Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Disgaea 7 Vows of the Virtueless. Szczerze mówiąc, nie przypuszczałem, że tak szybko wrócimy do tytułu, jakim jest Disgaea 7, natomiast w promocji na PSN-ie pojawił się dodatek, więc nie mogłem przepuścić takiej okazji.
What do you want?
No i będziemy w stanie w tym wypadku zobaczyć sobie te wszystkie historie bonusowe, które w ramach DLC zostały dla nas przygotowane. Jest to 3, 6, 7, 7 historii. Tak mi się wydaje, że to będą historie. Jedziemy w takim wypadku po kolei.
Come back anytime.
Będę odblokowywał te rzeczy pojedynczo, tak mi się wydaje i tak naprawdę nie wiem, co dalej. Trochę zobaczmy na tym. Zobaczmy w Dark Assembly, czy coś się pojawiło, czy coś się może zmieniło. Ale nie widzę tu na dole żadnych tych. No to może bezpośrednio u Dimension Guide'a. Tak jest. DLC The Overlord, Demon Lord and Sheltered Girl. Jedziemy w takim wypadku, od razu odpalamy. Dalej, Fuji, weź się pospiesz. Walka to to, co czyni Evdo takim wspaniałym. Za bardzo się przejmujesz, a może ktoś naprawdę silny się w końcu pojawił? I wszyscy tutaj są tacy słabi. Nikt nie jest w stanie się ze mną równać, z Overlordem La Harlem. Przybyłem tu tylko na wycieczkę, ale zastanawiam się, czy nie powinienem przeprowadzić inwazji na tą miejscówkę. Muszę poprosić Fionę i pozostałych, żeby się tym zainteresowali. Nieźle ci idzie. Hej, dzieciaku, czy to ty jesteś tą osobą, która tutaj sprawia tyle problemów? Zachowujesz się ewidentnie niestosownie jak na turystę. I nowy przeciwnik, co? Powiedziałbym, że nie planowałem tutaj stwarzać problemów. Chciałem tylko spotkać Overlorda tego Netherworldu. Moi wasale mieli znaleźć dla mnie Overlorda, ale się rozdzieliliśmy. A ci kretyni tutaj o niczym nie wiedzą. Czym jest Overlord? Nie mamy czegoś takiego w Hinomoto. Że słucham?
Fuji w zwykłych Netherworldach Overlordowie to ci, których tutaj nazywamy szogunami. Goście u władzy. Szoguni? A więc są <laughs> bezwartościowymi zbokami. Mogę się... Widzę, skąd wziął się ten termin, Lordzie Laharlu. Jesteś całkowicie w błędzie. Który kretyn tutaj nazywa się szogunem Hinomoto? Kultura jest tutaj zupełnie inna. Jeżeli masz jakiś problem, to mogę ci w tym pomóc, ale będzie ci to trochę kosztowało. O, śmiesz żądać ode mnie hajsu po tym, jak dowiedziałeś się, kim jestem? No, grubo. Będę musiał cię zmusić przemocą do posłuszeństwa. O, odpowiedź godna prawdziwego demona. Jesteś całkiem w porządku, Overlordzie Laharlu. Wytrząsę tą kasę z ciebie. Fuji, weź się ogarnij. Jesteś zdecydowanie zbyt brutalny dla tego uroczego młodzieńca. Uroczego młodzieńca? Przyjrzyj się Laharlowi. Nie stać go nawet na koszulę. Musi być u niego krucho z kasą. Weź przyhamuj trochę. Ja wybrałem, żeby się ubierać w ten sposób. Mam całą masę, więc musiałeś przybyć tutaj, żeby zarobić HL. To jest bardzo szlachetne z twojej strony, ale już wszystko będzie dobrze. Wspomogę cię i twoją empatię? Twoją ścieżkę empatii? Weź się przymknij. Nie jestem ani uroczy, ani empatyczny. Pokażę ci, jak potężny potrafi być Overlord. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Attack power plus 50% na obydwu tych. Wow! No ładnie, nie spodziewałem się czegoś takiego. Na szczęście powinniśmy być tak czy inaczej na tyle przygotowani, żeby mu po prostu łomot spuścić z tymi wszystkimi statystykami po zabiciu tego bala 4 razy. Gość nie stanowi większego problemu. Okej, mamy od razu tutaj drugi event, także polecimy.
Ty, Fuji, zgadza się? Jesteś zupełnie inny niż inni, z którymi <laughs> walczyłem. Jesteś zdecydowanie bardziej uzdolniony. Hej, to książę! Dlaczego sprawiasz tyle kłopotu po tym, jak pokonaliśmy całą tą drogę, żeby dostać się do Hinomoto? A Lahar zawsze wywołuje zamieszanie. Ale gdyby nie był taki głośny i trudny, moglibyśmy mieć problem z tym, żeby go znaleźć. Etna, Rosaline, cieszę się, że obie dotarłyście tu bezpieczne. Gdzie są wszyscy pozostali ze statku? Nie widziałam ich od wypadku. Znalazłam tylko Rosalin. Nie ma potrzeby do obaw. Adel i pozostali są twardzi jak skała. Natomiast bardziej naglącą kwestią jest, nie znaleźliśmy w Hinomoto żadnych miejsc, które sprzedają słodycze. Po co my tu w ogóle przybyliśmy? Całkowicie rozumiem. Po przebyciu całej tej drogi nie jesteście w stanie spróbować przysmaków lokalnej kuchni. Co za okropność. Etna, zgadza się? I tutaj są pewne słynne słodycze z Hinomoto. Nazywają się oryginalnymi ciemnymi kluskami? O, tak? Naprawdę? Dzięki. Jak ty się nazywasz? Podarunek dla Overlorda. Cóż za pomyślunek. Jako moi wasale będziecie musieli poczekać, aż sam się nażrem. Książę, to nie fair. A to jest muzyka dla moich uszu. I zaczął żreć. I coś mu utknęło w gardle. Co się dzieje? Czemu książę zmienił się? Cała twarz mu przybrała niebieski kolor. Muszą być naprawdę smaczne. Nie, on się dusi. Musimy go szybko uratować. Fuji, weź go, klepnij w plecy. Nie ma takiej opcji. Jeżeli umrze, <laughs> tron będzie mój. Dobrze mu tak za kradzież moich słodyczy. Że słucham? Ale to wyglądało tak, jakbyście się całkiem nieźle dogadywali jeszcze chwilę temu. Dlaczego próbujesz go teraz zabić?
Tak zwykle demony zachowują się między sobą. Nawet jeżeli jest overlordem, w każdej chwili musi się liczyć z tym, że ktoś będzie na niego czyhał. Okej, z kim się tu będziemy bić? Jest parę postaci. Okej, ale widzę, że głównie Prini i nasz boss. Dobra, to zrobimy tak. Wyślemy AO tutaj. Szybki łomot. Kończymy. Niech te... Nie było szybkiego łomotu? Uuu, to mnie zaskoczyli. Co tam się stało? Ona ma jakąś ewilitkę, której nie sprawdziłem, prawda? Ta, wszystkie Prinisy ją bronią. Ale skaszaniłem. Dobra, mogłem się domyślić, że te Prinisy tutaj to był ten, to była wypucha. Zrobimy tak. Dlaczego nie mogę Pirliką użyć żadnego speciala? A, no tak, dobra, już pamiętam dlaczego. <laughs> Oj, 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 oj. Czy my mamy kogoś tutaj na stanie, kto by miał... Chociaż nie, Pirilika powinna dać radę tak czy inaczej. Gdzieś miałem ten przedmiot leczący. Fairy Dust to się chyba nazywał. Dobra, git. I teraz nauczeni poprzednimi <laughs> problemami najpierw zajmiemy się całą tą ekipą Prinisów. Gdzieś tu był Steven, chodź. Special Big Bang. Jedziemy. Gdzieś tu powinien być nasz Magnum. Proszę. A no tak, dobra, Magnum nie był za mocno levelowany, ale gdzieś mieliśmy... No tak, nie ten w ogóle. Anastazja, ciebie szukałem. Może nie aż tam. No, zdecydowanie lepiej. Odpalamy tą ekipę, świetnie. Pozbyliśmy się wszystkich Prinisów na mapie, więc teraz powinniśmy być w stanie ubić naszą Etnę. No, <laughs> nie ma to jak sobie samemu kłody pod nogi rzucać. Mamy teraz trzecią rundę. Dobra, nie muszę się chyba iść leczyć. Jedziemy.
Jak śmiesz zostawiać mnie na śmierć? Nawet na chwilę nie mogę opuścić gardy. Ale w sumie mogłem się tego spodziewać, bo to jest to, co czyni cię takim wspaniałym wasalem. To bardzo miłe z twojej strony. Następnym razem na pewno cię zabiję. Przez chwilę byłam skołowana, ale widzę teraz, że Etna i Laharl wydają się doskonale rozumieć się nawzajem. Jeżeli chcecie, możemy wam pomóc znaleźć ludzi, których szukacie, poszukujecie. Planowaliśmy patrolować Hinomoto tak czy inaczej. Naprawdę? Okej, w takim wypadku dostarczę opis Adele. Byłabym bardzo wdzięczna, jeżeli moglibyście go znaleźć. O, wybaczcie, zagalopowałam się. Nie masz za co przepraszać. Adel musi być dla ciebie bardzo ważny, skoro jego nieobecność wprawia cię w taki niepokój. No, w końcu są zakochani. Nie bez powodu są najbardziej uroczą, zakochaną parą Netherworldu. Nawet całują się publicznie. Naprawdę? Cóż za romantyzm, cóż za historia. Nie mogę się doczekać, żeby usłyszeć więcej na ten temat. Piriko, ty durniu. Nie mów przy mnie o romansie. Wiesz, że mam uczulenie. A więc Fuji, miłość ciebie też wprawia w zakłopotanie? Tak, żebyście rozumieli, nie ja jestem zakochana. Adel się we mnie zabujał. Ostatnio zawsze wyznaje mi miłość. Ty, a wcześniej nie był taki rozlazły. Ale ty też się zmieniłaś, nieprawdaż? Widziałem, <laughs> jak jednego dnia miałaś ubraną suknię ślubną. Nie, nie, to był prezent od jego rodziny, ponieważ coś źle zrozumieli. Ale jeżeli Adel by mi się oświadczył, to oczywiście bym to rozważyła. Obie jesteście urocze? Proszę, zaproście mnie na wesele. Będę podążać za tradycją Hinomoto i przyniosę ze sobą całą masę podarunków.
A. Czy ty jesteś poważna? To miały być podarowane pieniądze, a nie miód. I weź już skończ. Nie mogę tego ścierpieć. To tak jak i ja, Fuji. Muszę powstrzymać Etnę i Pirilikę. A ty zajmij się tą, która to wszystko zaczęła. Rosalin. O, zachowujesz się jak jakiś szefu. A to jest walka o nasze życia? Jedziemy, Lachal? No, grubo ich widzę poniosło. O, widzę dużo jednostek. Czyli szykuje się dobra, dobra rozruba. Abilities. O, proszę, zwiększa atak power tych męskich jednostek o 20%. No dobra, no ale to nie wygląda, jakby było coś groźnego. Możemy w sumie zaryzykować i zrobić taką sztuczkę, gdzie wezmę AO, przerzucę ją tutaj. Tak, i zobaczymy, co się stanie. Najwyżej dam restart rundy, jak znowu coś skaszanie. A tak, bang. No i easy. I teraz po prostu weźmiemy sobie... Kogo sobie weźmiemy? Możemy sobie wziąć Fujiego. Tu zrobimy porządek. Weźmiemy sobie może Ieyasu. Tylko wypadałoby wtedy wziąć też kogoś tutaj. I weźmiemy Anastazję. W sumie Anastazja powinna tu zrobić dobrą siekę. Tylko trzeba ją dobrze ułożyć. Rzucaj tam. Ty rzucaj ją. Czy tam ktoś się gdzieś czai? Nie. No to rzucaj tutaj. No i teraz full strike w tym kierunku. Bardzo ładnie. Bang. Easy. Nie no, nie skipujemy eventu, po to tu przyszliśmy. Alergia na empatię? Co to za dziwna choroba? Przepraszam, nie miałam bladego pojęcia. Nie zrobiłaś nic złego, Rosalin. Oboje są w gorącej wodzie kompanii, więc po prostu pewnie potrzebowali upuścić trochę pary. Upuścić parę, weź się, ogarnij.
Wychodzi na to, że Fuji i Laharl całkiem nieźle się zakumplowali. Jestem przekonana, że tak właśnie miało być. Czy w zamian za naszą pomoc moglibyście nas wspomóc w bitwie, skoro już tu jesteście? Nie ma najmniejszego problemu. Właśnie myślałem o tym, żeby zdobyć jakichś lokalnych poddanych, którzy będą w stanie mnie oprowadzić po Hinomoto. Ja też nie mam nic przeciwko. Minęło już trochę czasu, odkąd razem z Etną gdzieś podróżowałyśmy. Jest to raczej takie nostalgiczne. To były wspaniałe dni. Kiedy początkowo dołączyłam do ciebie w Veldim, mieliście bardzo dziwną relację z Adelem, taką dwubiegunową. A teraz jesteście cali zakochani. Czy to może być jakaś sztuka z Hinomoto, o której słyszałam? Muszę się nauczyć, jak podgrzewać atmosferę? Ja nie mam bladego pojęcia, o czym mówisz. Adel jest tym, który zasypuje mnie uczuciami. Kiedyś był bardziej zdystansowany, ale znowu o tym gadają. Nie mogę się ruszyć. Fuji, weź coś zrób. O, ja też już mam dość. Jest to większe zagrożenie niż cokolwiek, z czym <laughs> mierzyliśmy się do tej pory. Okej, Laharl dołączył, dołączyła Etna i dołączyła Rozalin. Zobaczmy. Może tak zrobię. Napijmy się drinka, bo powinienem... A, oni mają już full level. Dobra, to myślałem, że trzeba będzie ich podbijać. Jeżeli mają już full level, to zobaczmy w takim wypadku jeszcze, jakimi abilitkami oni dysponują. Tak, podbija staty o 10% per rozwalona jednostka. Bardzo fajnie. O proszę, zwiększa obrażenia zadawane celom, które mają full HP o 50%. Tu jest ta abilitka, którą widzieliśmy u Rosalin, że zwiększa attack power męskich sojuszników na mapie o 20%. Całkiem spoko. Tylko to są chyba te unikalne abilitki, których nie będziemy mogli szerować z innymi postaciami. Zobaczmy, czy mamy tutaj coś innego. Special damage dealt by 25%, bardzo ładnie.
Zwiększa defensywę o 50% od jednostek, które mają mniej niż 50% HP. Ten zwiększa atak power o 50% i defensywę zmniejsza o 50%, jeżeli jednostka jest sama na mapie. O, a tutaj atak za każdym razem, kiedy przyjmiemy zwykłego hita. Critical rate by 30% i critical damage o 100%, jak się używa speciali. O, grubo. Tutaj to są takie konkretne bonusy dostępne. Explosive damage 100% dla jednostek rzucanych, czyli do prynisów. Tak, przyjmuje obrażenia za nią każdy pryni na mapie. A, musi być sojusznik. Kiedy atakujesz, zwiększa attack power przeciwko konkretnemu typowi jednostek żeńskich. Zwiększa staty tych prynisów na mapie w sojuszników. Zwiększa zasięg, zmienia typ poruszania się na teleport, zwiększa zasięg o 2 i jump power o 20. Też fajnie. Co ma Rosaline? Magic Rain, zasięg magii jednostek w tym samym składzie o 1. Podbija krytyka o 5% dla jednostek w tym samym składzie. Zwiększa wodny damage o 30% i przychodzący wodny damage o 30%. Zwiększa obrażenia zadawane o 50%, gdy używamy zaklęć. Grubo. Zwiększa staty o 100%, kiedy pozostałe HP jest 10 lub mniej. To by było genialne na wszystkie walki z balem, tam gdzie na wejściu obniża nam HP-ki do jednego. Okej, dobra, no to co? Zrobiliśmy sobie, moi drodzy, pierwszy dodatek z Laharlem, Etną i Rosaline. Wydaje mi się, że na tym sobie ten odcinek zakończymy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie poruszymy następny scenariusz z DLC. A na razie to tyle, także oby do zobaczenia.